I cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Rocketa. Ja jestem Grzesiek i dzisiaj solo duele. Tylko muszę kamerę naprawić, jest ok. Nie trafił, bardzo przyjemnie. Ups, telefon pimpa. Za wysoko, Grzesiek, za wysoko. No, oczywiście tak, musi być powiadomienie od mailów. O, czy od mailów. <laughs> Nie od mailów, tylko od poczty. Dostałem maila. No, trochę za letki ten strzał raczej, żeby go nie obronił. O ty. Uderzyłeś, dobra. Ciężko go porobić. A on porobił mnie. E, na całe szczęście musiał dosyć długo czekać na piłkę, więc to mu się nie opłaciło. A, i ja zmieniłem sobie delikatnie ustawienia y, pff, pada po tysiącu trzystu godzinach grania. Tak, dobry pomysł, nie? I musiałem zrobić sobie wolne trzy dni od nagrywania, żeby po prostu przestawić się. Myślę, że już jest w miarę okej, dlatego też i nagrywam ten właśnie odcinek. A ty, boosta mi ukradłeś, cwaniaku. Myślisz, że taki dobry jesteś? O Jezu. Trochę mu nie pykło. Okej, wyjął. No, wziął boosta. Wyczuty. Do dzieci. Jest dwa zero. A my coś głowa swędzi. Yeah. Lecimy do przodu. Okej. Ups. A, teraz mu wyszło. Niestety teraz mu wyszło. Okej, dobry kick-off. O.
Obronił. No, no, no. Mm, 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 mm. O Jezu, nie kliknął mi się skok, fuck. Nie dał się. No, Alan Walker nasz opuścił. No prawie kolega. Teraz świrujemy. A to poświrowaliśmy. Co, on będzie świrował? No, muzyka nie zacięła się. Hmm. Okej, to wyszło. O! Eee. Wyjebało mnie z gry. Dywizja w dół. Fajnie. Jestem bardzo ciekawy, jak to będzie, będzie wyglądało na nagraniu, ale co się, co się stało? Nie mam pojęcia. Co to kurde było? Co to kurde było? Dobra. To lecimy do drugiego meczu, no. Co zrobić, jak nic nie zrobisz? Dobra. E. Czy ja mam gadanie na... Ups. Będę musiał to sprawdzić. Może mam ustawione niezmienione rozmowy. Na tym, gdzie mam te... Mm. Na tym, gdzie mam tabelę. Bo teraz mam pozmienione te guziki, nie? Jakiś dziki PlayStation. Wejdzie? Wejdzie. Nie wejdzie, kurwa. <laughs> Dobra. Patrzyłem tylko na ten. <laughs> Czy wejdzie w bramkę odnośnie szerokości, nie wysokości. No to mi porobiło na wysokość. Hmm. Dobra. Czekajcie. E!
Tak, zdążyłem. Ja nie będę klikał tabeli, jak będę coś mówił. Będzie dobrze. Teraz szybko. Szukamy tego. Skip music, voice chat jest. Damy to na X. To mogę klikać tabelę. No. Ej, nie udało się go zablokować dobrze. Kolego, co ty ćwiczysz? Hmm? <laughs> Taki dzik, jak se przyjął, patrzcie go. Myśli, że jest dobry. A, teraz mam na X, akurat na X mam drifta. Fuck. Kurde. No wiem, dam sobie wejście to na starta. No, będę mówił. Ups. Nope. Prawie. Za długo czekałem. Dobra. <clears throat> Prawie.
Dobra, przestajemy się bawić, kurde, bo to jest gościu dobry. Kurde, pewnie najpierw gra na kompie, a potem przyszedł na konsolę, bo to innej opcji nie ma, żeby grał dobrze na PlayStationie X D. O! Ale się chyba nie rzucił. No, odbijaj sobie piłkę gościu, dobrze. <clears throat> Też umiem kiwać, kurde. <clears throat> A zosta, e, zostawanie w bramce nie jest dobrym pomysłem na takim poziomie. E, no i wygrana. Kurde, ile, ile to czasu trwa? Hm. Nie no, no, nie będziemy szaleć. Będzie najwyżej krótszy odcinek. Mam nadzieję, że trwa przynajmniej te dziesięć minut, żeby nie było wiochy. Także jeśli Ci się podobało, nie zapomnij o łapce w górze, komentarzu. Na samym dole, jeżeli jesteś nowy i chcesz być na bieżąco z nowymi odcinkami z Rocketa, nie zapomnij zasubskrybować, guzik poniżej. A jeżeli chcesz więcej, po drugiej, drugiej, drugiej stronie ekranu masz polecany film ode mnie do Ciebie oraz całą playlistę Rocket League. A my widzimy się już jutro. Do zobaczenia, trzymajcie się. No i cześć!